Panie marszałku, w zasadzie na dwa pytania <clears throat> to już padła mniej więcej odpowiedź. Jestem przygotowany dzisiaj z zeszytem i chciałem zapisać numer telefonu do tego lekarza, co miał mnie odwiedzić. No ale pan powiedział 3 lata, wobec tego ja 3 lata to chyba nie dożyję. To jest
Służba zdrowia.
Mhm.
Służba zdrowia. No niech pan nie zaprzecza. Brakuje na dzień dzisiejszy 20 miliardów. Były w tamtym okresie, na wszystko było pieniądze. Przepraszam. Co się teraz stało? Że ja miałam wizytę i wizyta mi została przesunięta za rok.
Odpowiadam pani.
Marszałek Hołownia nie ma lekko. Nie dość, że jest ciągle atakowany przez posłów w Sejmie, to nawet na własnych spotkaniach wyborczych nie może czuć się bezpieczny. Zwykli obywatele, którzy się tam zjawiają, dociskają go mocniej niż politycy, wypominając mu niespełnione obietnice i pogarszającą się sytuację w Polsce.
400 milionów czego? Tak, ale bardzo chętnie powiem. Już pani mówię, już pani mówię, już mówię, już mówię. 900, nie, spokojnie, ale proszę się nie denerwować. Już pani mówię, tylko proszę się nie denerwować i dać mi powiedzieć. Ja na pewno odpowiem. 900 miliardów wydatków w przyszłorocznym budżecie państwa. 100 miliardów to odsetki od długów, które w większości zaciągnęli nasi poprzednicy, zadłużając państwo na prawo i na lewo w budżecie i poza budżetem. 100 miliardów złotych. To są twarde liczby. Może pani z nami dyskutować, może się pani na nie zgadzać, ale tak jest. 80 miliardów to jest 800 plus. 80 miliardów. 200 miliardów złotych to są zbrojenia. 186 dokładnie. 220 miliardów to są środki, które wydamy na ochronę zdrowia. Mniej więcej drugie tyle, już tam dokładnej liczby nie pamiętam, to są emerytury i renty. Na rentę wdowią kolejnych kilka miliardów. Program in vitro 500 milionów. Jak się to wszystko pozbiera do kupy, to ma pani 900 miliardów wydatków budżetu państwa. Z czego znaczna większość idzie do obywateli w takiej czy innej formule usług publicznych. Nie, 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 ale czy pani... Zadam, ale oczywiście. Zadam proste pytanie. Zadam proste pytanie w odpowiedzi na pani pytanie. Czy brała pani kiedyś kredyt lub pożyczkę?
Przepraszam panią, będzie czas na zadawanie.
Ale odpowiedziałem pani. Ale odpowiedziałem pani. Proszę się nie kłócić, jest okej. Tak, ale nie, ja mówię do państwa wszystkich. Halo, halo, proszę skończyć pytanie, które pani chciała zadać. Proszę bardzo.
Wiadomo, że Szymon Hołownia zaczął kręcić i zwalać na PiS. Jednak pani na spotkaniu mu nie odpuszczała. Próbował stosować rozmaite triki z czasów, gdy pracował w telewizji, a jednak nic to nie dawało. Pani na spotkaniu poruszała tylko kolejne kwestie, których jego koalicja nie dopilnowała.
Panu pytanie. Pan jest mądry, mądrze pan mówi.
Bardzo proszę.
Fajnie, że pana...
Dziękuję bardzo.
Proszę pana, tylko że Ten rok nasze państwo się rozsypuje. Na granicy zachodniej Niemcy podwożą nam nielegalnych migrantów, niesprawdzonych. Pan o tym wie. Ma pan żonę, ma pan dzieci, powinien się pan też o nie bać, bo ja się boję o swoje córki, o swoje wnuki.
Mhm.
Tak? Boję się tak samo i pan też się powinien bać, bo pan nie wie, czy jakiś migrant pana żony nie napadnie, pana córki.
Mhm.
No nie będzie ludzie, przecież to się dzieje w Europie. Czy wy naprawdę tego nie widzicie? Ja dlatego przyszłam tutaj, żeby panu zadać pytanie. Niecały rok rządzicie. Co się stało? Przedtem były te same problemy, ale były rozwiązywane. I nie obchodzi mnie, czy to rządzi taka partia, czy taka.
Zgoda.
Czy rządzi dobrze, czy źle. I to jest najważniejsze.
Może pani powiedzieć, ale proszę na moment jeszcze, tylko proszę powiedzieć, bo pani postawiła... Halo, rozmawiamy ze sobą, tak? Jak ma pani na imię?
Ja mam na imię Krystyna.
Ja jestem Szymon, więc na pewno się dogadamy. Pani Krystyno, do pani proste pytanie. Jakie problemy były rozwiązywane, a dzisiaj nie są rozwiązywane? Gdyby mogła pani mi jakoś to, żebym mógł konkretnie odpowiedzieć.
Proszę pana, służba zdrowia.
Mhm.
Służba zdrowia. No niech pan nie zaprzecza. Brakuje na dzień dzisiejszy 20 miliardów. Były w tamtym okresie, na wszystko było pieniądze. Przepraszam. Co się teraz stało? Że ja miałam wizytę i wizyta mi została przesunięta za rok.
Odpowiadam pani.
Za rok, proszę pana.
Odpowiadam.
To normalne?
Wie pani?
Hołownia przegadywał temat, co wyraźnie nie spodobało się pani, która nie zamierzała siedzieć cicho w tej sytuacji.
Ale robota, ale gdzieś trzeba tę sytuację, ale nie, ale niech pani mówi, spokojnie, jesteśmy tu po to, żeby rozmawiać. Pani ma inne zdanie niż część z nas, to nie ma znaczenia. Jesteśmy tu po to, żeby rozmawiać i ja się cieszę z tego głosu. Bo na tym przykładzie mogę wam pokazać, czy próbować pokazać dwie rzeczy. Że budżet ma tyle pieniędzy, ile my do niego włożymy, plus deficyt, który musimy sobie założyć. Który z tych wydatków, o których powiedziałem przed chwilą, pani zdaniem jest do skasowania albo do zmniejszenia? Który? A one odpowiadają za zdecydowaną większość budżetu.
Pana, a jeszcze jedno.
No.
Pan wspomniał, ale proszę mikrofon.
Mikrofon, bo inaczej pani nie słychać i też w nagraniu słychać.
Dobrze, proszę pana, a pan wie, że teraz do budżetu są bardzo małe wpływy. Dlaczego? Dlaczego kobiety z Krajowej Administracji Skarbowej, pan jest tą trzecią drogą, pan może coś zrobić dobrego dla Polaków, dla Polski, dla mnie, dla siebie nawet.
Już pani odpowiadam.
Kobieta z administracji skarbowej, która poruszyła problem, że znowu są kradzieże wyłudzenia faktur VAT, przepraszam, trochę się tu denerwuję, spokojnie chcę to powiedzieć, jest już do zwolnienia dyscyplinarnego.
O, nie proszę, spokojnie. Tak jest, spokojnie, spokojnie. Mogę wodę?
Dlaczego? Dlaczego nie uszczelniamy VAT-u? Jeszcze jedno i jeszcze co mnie bardzo nurtuje, to mi pan odpowie i jeszcze tylko zapytam, co pan...
Mhm. Ale pani nie wychodzi jeszcze, bo już widzę, że pani torebkę na ramię zarzuca.
To się cieszę, bo proszę pana, ja się tu boję, bo tu z tyłu słyszę pomruki.
Proszę zostać. Nic, wszystko.
Pani Krystyno, jest pani pod moją ochroną, jest pani bezpieczna.
Że chcą mnie wyprowadzić, to ja się boję, proszę pana.
<laughs> Nie ma się czego obawiać.
Proszę pana, jeszcze jedno, ponieważ ja mam dwie córki, trzy wnuczki i boję się bardzo o nie. Co pan chce, co pan ma zamiar zrobić z naszą zachodnią granicą? Wschodnia dobrze, przyznaliście się, że była zagrożona, okej, zmieniliście zdanie, bardzo mnie to cieszy, ale co z zachodnią? Dlaczego nie ma Straży Granicznej na naszej zachodzie? Dlaczego Niemcy bezprawnie przywożą nam nielegalnych migrantów?
Już odpowiadam, bo tu dwie kwestie pani poruszyła pani dwie kwestie, które są istotne. Zacznę od migracji. Pani wie, że liczba migrantów, którą Niemcy rzeczywiście chcą nam przywieźć w bardzo dziwnym trybie, który my oprotestowujemy, jest niestety większa od liczby migrantów, którzy przeszli przez naszą wschodnią granicę i przechodzą. Tak, bo tak wybudowano tę zaporę. Tak wybudowano tę zaporę, że ona była dziurawa jak sito i dziesiątki tysięcy ludzi szły dokąd? Do Niemiec.
Dociskała też dalej Hołownię w sprawie migracji, który zaczął się tłumaczyć. Później, kiedy nie była zadowolona z jego odpowiedzi, chciała się ewakuować ze spotkania z marszałkiem Sejmu, jednak on za wszelką cenę chciał ją tam zatrzymać.
Europejskiej odnośnie migrantów są zawieszone na stronie internetowej, można je przeczytać.
Tak.
Nie wiem, czy...
Ale co, do migrantów przeszło nie usłyszałem.
No konkluzja do Unii Europejskiej, co za pan?
Ale my mamy... A zna pani tę strategię migracyjną, która teraz została opublikowana polskiego rządu?
Artykuł... Nie ma żadnej strategii. Strategia jest tylko tyle, żeby walić do Polski migrantów.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Strategia, nie. Ta strategia, którą przygotował minister Duszczyk, ta strategia, widziała pani, jaką ona wzbudziła też bardzo dużą rozmowę w Polsce, tak? Czy my powinniśmy, czy nie powinniśmy w ten sposób. Ja wczoraj zapoznałem się z większością jej założeń i muszę powiedzieć, że ona w bardzo wielu momentach jest naprawdę niesamowicie, bez wątpliwości profesjonalnie przygotowana i jednocześnie pozwala nam uszczelnić w realny sposób granice. Ona się za chwilę stanie projektem rządowym, będziemy o tym dyskutować. Wątpliwość szczególną wzbudził jeden punkt, to znaczy możliwość składania prawa do azylu, ale jak minister Duszczyk ma tę okazję wytłumaczyć i pokaże, o jakich sytuacjach mówimy, w jakich okolicznościach, to te wątpliwości stają się mniejsze. Natomiast to jest temat na zupełnie inną rozmowę, bo przede wszystkim powinniśmy zadbać o dwie rzeczy. Po pierwsze, polska granica nie może być przekraczana przez kogo chce, kiedy chce. Musimy mieć z powodu naszego bezpieczeństwa pełną kontrolę nad tym, kto wchodzi, kto wychodzi. Pierwsze primo. Drugie primo, i to jest też to, co powtarza minister Duszczyk, zero śmierci na polskiej granicy. Polska jest krajem solidarności, Polska zawsze nim była, Polska poradzi sobie z chorym niemowlęciem i z kobietą, która z tym niemowlęciem idzie. Polska jest gościnnym krajem. Najgorszą rzeczą, która mogłaby się wydarzyć, to ta, jeżeli Putin wygra wojnę w naszych głowach i w naszych sercach, bez jednego wystrzału i zrobi z nas gorszych ludzi niż jesteśmy. Bardziej zastraszonych, bardziej przerażonych, bardziej niechętnych do ludzi. I do tego nie możemy dopuścić.
I proszę,
Pani Krystyno, jeżeli pani wyjdzie, to będę osobiście rozczarowany, a nawet lekko się podłamię.
Dzień dobry, dzień dobry.
Do 7:00. No ale jak często przyjeżdżam do Pyrzyc? No już naprawdę. No ja wiem, że ma pani inne zajęcia
Jakiś czas później jednak poziom frustracji tej pani sięgnął zenitu i jednak postanowiła opuścić spotkanie z Hołownią, co wyraźnie go rozczarowało.
w życiu.
Już
Znaczy pamiętam lata 90., pani Krystyno, i mam wrażenie, że jest troszeczkę inaczej niż teraz w
idę z mikrofonem do pana.
Panie Szymonie, to wszystko to w telewizji można przeczytać, o czym pani tutaj mówi, czy zobaczyć, przeczytać w gazecie, usłyszeć.
2024. Zapewniam panią, pani Krystyno, nie, ale spokojnie, ale zostawcie panią Krystynę w spokoju. Pani Krystyna ma prawo mieć swoje wątpliwości, swoje pytania, swoje... Nie, uspokójcie się. Pani Krystyno, proszę z nami zostać. Bardzo proszę, żeby pani z nami została, a państwa proszę, żeby to nadal było spotkanie pod jedną flagą, a nie pod dwoma osobnymi flagami. Pani Krystyna mówi rzeczy, które usłyszała czy przeczytała i chce je zweryfikować. Chce mieć możliwość odniesienia się do tego, żebyśmy uzgodnili, gdzie jesteśmy. Nie jest żadnym rozwiązaniem, że ci, którzy się z nami nie zgadzają, będą wychodzić, a my zostaniemy w gronie ludzi, którzy się zasadniczo ze sobą zgadzają, bo tak to tego nie naprawimy.
A ja i tak panu nie odpuszczę i chcę wiedzieć, co na szybko dla gospodarki, dla przedsiębiorców.
Więc kultura oczywiście to jest osobna kwestia.
Z kolei na innym wiecu marszałek Hołownia musiał zmierzyć się ze starszym panem, który był wyraźnie rozczarowany rządami jego koalicji, a w szczególności niedotrzymanymi obietnicami partii, z której jest liderem.
Panie marszałku, w zasadzie na dwa pytania <clears throat> to już padła mniej więcej odpowiedź. Jestem przygotowany dzisiaj z zeszytem i chciałem zapisać numer telefonu do tego lekarza, co miał mnie odwiedzić. No ale pan powiedział 3 lata, wobec tego ja 3 lata to chyba nie dożyję. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, była mowa o kłamstwach wyborczych. No takiego kłamstwa ze wszystkich opcji politycznych, jak w tej kampanii było, to trudno sobie wyobrazić. I ostatnia kwestia, dlaczego ekipa rządząca na dzień dzisiejszy tak nienawidzi Polaków?
Po raz kolejny Hołownia postanowił jednak zwalać winę na PiS. Twierdził, że oni też obiecywali i nie dotrzymali słowa, jakby to miało zwolnić go z odpowiedzialności za to, co sam mówił.
To może zacznę, znaczy na pierwsze pytanie chyba odpowiedziałem i nie umiem odpowiedzieć panu szczerzej. Rozumiem, że to dla naszych przeciwników politycznych, bo też się z tym stykam, bo mówią o tym często, gdzie ten telefon miał zadzwonić, zwłaszcza w ostatnich tygodniach. Ja czasami, jakbym nie był <laughs> tak pogodnym i spokojnym człowiekiem, zadałbym im to samo pytanie, a gdzie był za waszych czasów ten lekarz, ale nie chcę tego robić.
Ale oni tego nie obiecali.
Ale nie chcę. No dobrze, nie obiecywali, ale obiecywali ochronę zdrowia, która działa. Ja akurat jestem uważnym, bo byłem dziennikarzem, czytelnikiem programów wyborczych i jakie tam cuda były naobiecywane, ojojoj, ale nie wyszło.
Szymon Hołownia przeprowadził później długi wywód nie na temat, żeby odwrócić uwagę od problemu, co bardzo nie spodobało się starszemu panu. Zwrócił on uwagę też na politykę rządu Tuska z Niemcami. Hołownia po raz kolejny próbował później rozwodnić temat.
Panie marszałku, w związku z tą powodzią, wprawdzie Tusk zadeklarował, nie wiem na jakiej podstawie, że żadnego odszkodowania od Niemiec nie chce. Jest okazja, jest taka powódź, może by od tych Niemców wyszarpać za drugą wojnę światową te pieniądze, to jest raz.
To jest, wie pan, to nie jest, wie pan, no,
Ale jeszcze jedna sprawa. Niemcy przez dwie wojny, jakie były, nie dali nas zniszczyć. To teraz rozpoczęli ekonomicznie nas niszczyć. Czy to do rządu nie dociera?
już mówię. Znaczy, wie pan, no.
Na jakiej podstawie Tusk zrzekł się z tego odszkodowania?
To trochę jest, żeby uporządkować kwestię. Po pierwsze, bardzo chętnie pogadam o tym, jak te Niemcy nas teraz ekonomicznie niszczą, dlatego że, wie pan, Niemcy są dzisiaj w bardzo potężnym kryzysie. My dzisiaj mamy, ale nie, no ale właśnie, ale posłuchajcie, jak ktoś jest słaby, to nie bardzo ma jak niszczyć, dlatego że u nich gospodarka siada, przywództwo polityczne jest coraz słabsze. My w ogóle, dlaczego o tym mówię? Nie mówię o tym z satysfakcją, tylko mówię o tym dlatego, że zobaczcie, Francja, kryzys bardzo poważny przywództwa politycznego. W Niemczech to samo, na Słowacji to samo. Co to znaczy dla Polski? Że szanse Polski rosną, że pozycja Polski rośnie, że Polska się staje globalnym, może się stać lokalnym, globalnym mocarstwem.
Odpowiedzi Szymona Hołowni sfrustrowały pana do tego stopnia, że stwierdził, że całe to spotkanie to strata czasu i po prostu wyszedł.
Dlatego musimy tu być pragmatyczni, dlatego też mówię wam do widzenia. Dziękuję serdecznie.
Ja mówiłem o tych emigrantach, to Merkel zaprosił.
No, Merkel też, słuchajcie, tylko że z Merkel, z Holandią, z Belgią to jest jeszcze jedna rzecz. My naprawdę nie musimy popełniać ich błędów.
I to wszystko na dzisiaj. Jak wy oceniacie marszałka Hołownię? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Zapraszamy też do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.